Si Ale nieprawda. Nieprawda. No, nieprawda. Hej, hej, A tam. A tamto na Regmusza ma tam co tam bywa A, i dolu też. Co tam bywa i dolu? Klesa, klesa. Dzieci się z tym prawnikom, powie co, to, za ja nie wiem. No, może się kupać. Nicolaś się może kupać, przynajmniej. Ty bo do nie? Co? Nie ma, się, nie, ma nie, Nie. Nie. Paisa. Id Milan, id Tiki. Čekaj. Klesa Kleisa Milan. Alamaronu. No... Alasan Milan, preistotu dame, da paru meški tu pred onen. Na, jače dame. Lebo ono, mi, ono môže teraz pesať v noci pri MZ a vedze mi núka, že dá mi pred dvere mešky paru. Dáme raše, keď sa tu mám, tá ona, alebo keď... Tak poď, dáme. A to sa mešky poukladá vecka, je normálne ich. Vecka, dáš po kofe mene? Tebe nie, ale idem nám toto. Znám to, jak video dáť na mail. Na takú adresu, mi nájdeš adresu a onem. 저도 되게 똑같은 기회네